Dzień dobry Państwu, Klub Książki wita. Dzisiaj Paulina Tyczkowska jest z nami, jest naszą gościnią. Cześć.
Cześć, cześć Marika, miło Cię widzieć.
Ciebie również. I dzisiaj będziemy rozmawiać o kobietach dużo, ale nie tylko. <laughs>
To dobrze.
Ja mam wrażenie, że wciąż o kobietach im więcej mówimy, tym więcej się chce. Jakbyśmy już latami odkrywały się na nowo trochę. I to
Myślę, że tak. Zresztą w ogóle mam takie wrażenie, że nam się czasem wydaje, że żyjemy w takiej bańce, że już kobiety tyle sobie wywalczyły i my już mamy tak super, że tak naprawdę po co mówić o tym feminizmie, jeszcze coś sobie wywalczać? A prawda jest taka, że jest zupełnie odwrotnie i mam wrażenie, że jeszcze trzeba tyle powiedzieć i tyle jeszcze zrobić, że no nigdy dosyć tak naprawdę mówienia o kobietach, czy tych inspirujących, czy tych właśnie no zupełnie zwyczajnych, do których chcemy po prostu dotrzeć, tak? I właśnie je zainspirować na przykład.
tak, zwłaszcza, że zwyczajność to też jest teraz jakieś takie określenie, nie wiem jak je nazwać, bo z jednej strony szukamy autentyczności w każdym takiego czegoś, co się przebije, a z drugiej strony też mamy bardzo dużo przerysowań instagramowych, przerysowań w ogóle, wiesz, takich, no wiesz, jakbym chciała się zapytać, kim ja jestem, no to też ja ze sobą czasami muszę się zastanowić, żeby odpowiedzieć na to pytanie.
No właśnie, myślę, że mamy trochę z tym problem w epoce Instagrama. Ja się dużo nad tym zastanawiam, bo jestem na Instagramie bardzo aktywna i bardzo go lubię, ale też bardzo się go boję, ponieważ gdzieś tam do końca nie wiemy, czy te twarze są przefiltrowane, czy nie. Wydaje nam się, że wiemy, jak ta osoba wygląda, która do nas mówi z tych storek, ale czy tak jest naprawdę? Same niby mówimy, że tych filtrów nie używamy, a jednak czasem łatwo jest tak zrobić swipe i troszkę lepiej wyglądać. Więc ja się też trochę tego boję. Ja wolę jednak trochę ten świat bez pudru i wydaje mi się, że te kilka lat na Instagramie, ten zachwyt, że te kadry mogą być takie piękne i że te nasze rysy mogą być takie gładkie, że to troszeczkę już odchodzi. Zresztą robi się popularna apka Be Real, tak? I jakby myślę, że Instagram idzie trochę też w tę stronę, więc chciałabym, żeby właśnie to się tak rozlało też na to poza instagramowe życie, żebyśmy, no teraz nie wiem, jestem umalowana, nie wstydzę się tego, ale jednak żebyśmy też bez tego pudru i bez tego wszystkiego czuły się dobrze i pokazywały się światu i sobie przede wszystkim.
Trochę też poprzez to bycie z filtrem mam wrażenie, że chowamy swoje wnętrze, czyli tak naprawdę tą istotę siebie i bardzo mocno znowu kładziemy nacisk, tak jak było w latach 80., 90., kiedy wchodziły reklamy w ogóle kosmetyków do telewizji, to stawiamy bardzo mocno na ten wygląd zewnętrzny znowu. Pomimo tego, że niby się odchodzi, to jednak To wszystko zostaje.
Tak, no pewnie nie uciekniemy od tego, ale no nawet, no nie wiem, nie bawiąc się w jakąś domorosłą psychologię, fajnie gdzieś z tyłu głowy, no jednak mieć, nie wiem, jak sobie pomyślimy o autorytetach, tak, szumne słowo, nie wiem, czy w tych czasach ono jeszcze ma sens, czy jeszcze ktoś się pyta siebie nawzajem, a kto jest dla ciebie autorytetem? No, mam nadzieję, że jeszcze ludzie pytają się o to, więc gdzieś tam, że z tyłu głowy mamy to, że ten ktoś powinien być prawdziwy po prostu. Dla mnie bohaterką mogą być zarówno kobiety sławne, które dokonały dużo, jak i, nie wiem, bohaterką jest moja przyjaciółka, która samodzielnie wychowuje dwójkę dzieci i jest dla mnie po prostu geniuszką i jest dla mnie niesamowitą kobietą, która ma ogromny wpływ na kobiety, z którymi się spotyka, więc w jej środowisku zmienia świat tak naprawdę. I takie kobiety są wszędzie, więc tego może szukajmy. Mam nadzieję.
Tak, wiesz co, fajnie, że to poruszyłaś, bo warto zauważać wokół siebie te inspirujące momenty i to życie, które jest taką codziennością, po prostu dostrzegać.
Tak, ja myślę, że w tej codzienności tkwi prawdziwe bohaterstwo, bo kobiety, które stały się sławne poprzez jakieś swoje osiągnięcia, tak, zarówno naukowe, jak i sportowe, jak i aktorskie, jak i innego rodzaju, tak naprawdę najpierw musiały się nieźle styrać i musiały dzień w dzień po prostu odwalać kawał ciężkiej roboty, a dopiero my widzimy efekty tego, jak to się potem fajnie udało i jak to super jest powiedzieć, wow, ale ona dokonała super, za tym często stoi 10 lat roboty. Więc gdzieś tam nad tym warto się pochylić, że te bohaterki to jest po prostu taka ciężka, często żmudna, codzienna robota i żeby się w tym nie zniechęcić i żeby też je docenić.
W świecie też pełnym przeciwieństw i trochę takiej wrogości też do kobiet. A my o tym wszystkim mówimy nie przez przypadek. Ja tu Państwa wprowadzę trochę, że tak od razu zaczęłyśmy <laughs> bardzo mocno podkreślać rolę kobiet. Jesteś autorką książki Historia jednego zdjęcia kobiety, która, no ja kiedyś już to mówiłam przy okazji naszego poprzedniego spotkania, że jest to książka, która powinna być taką książką stolikową, w sensie <laughs> na stoliku nocnym po prostu sobie całe życie leżeć, tak jak lampka.
Jakie to doskonałe określenie książki. Ja zabiorę ze sobą to określenie. Ta książka stolikowa na stoliku nocnym. Bardzo mi się to podoba.
Tak, tak, żeby, wiesz, jak lampkę masz na stoliku nocnym, na szafce nocnej na stałe, ponieważ z niej korzystasz na co dzień, tak ta książka też powinna być takim elementem na stałe, żeby do niej, niekoniecznie codziennie, ale żeby móc łatwo <laughs> do niej sięgnąć i ją otworzyć na chybił trafił i przeczytać historię Krótką historię, treściwą historię, która zainspiruje i pokaże tę ogromną moc.
<laughs>
I pokaże tę moc, która równa się właśnie zwyczajność, normalność, ale w taki sposób, że uwierzysz w siebie. To jest takie moje odczucie. Ta książka o tyle wyróżnia się spośród innych podobnych, nie wiem, czy są podobne publikacje tak naprawdę, bo nie są to biografie, są to takie właśnie instagramowe historie, jakby zdjęcie plus...
Właśnie, ale mam teraz ciary, bo jak teraz to powiedziałaś, ja sobie ją tutaj przytulam, tę książeczkę, bo teraz przy okazji naszej rozmowy, no też ja sobie mogę do niej wrócić, bo gdzieś tam, nie oszukujmy się, jak książka powstaje, to jest na świeczniku, a potem troszkę się ją tam odkłada na półkę i teraz ją sobie mogę przytulić znowu.
Tak. Mhm.
To myślę teraz o tym, że to jest trochę taki zbiór takich instagramowych postów, do których możemy zawsze wrócić, właśnie przejrzeć 3-4, gdzieś tam jakaś osoba zakiełkuje w naszej głowie i wtedy możemy już kopać głębiej, tak? Tak jak na Instagramie coś nas zainspiruje, to wtedy możemy, nie wiem, wyszukać właśnie biografię, wgryźć się po prostu w życie tej baby, ale zanim to nastąpi, no to fajnie gdzieś tam popływać po tej powierzchni i po prostu zobaczyć, kto jest ciekawy.
Mhm.
I co było też super, bo ja napisałam tę książkę z Jakubem Kuzą, to jest też fajne, że autorami tej książki jest autor i autorka, czyli jest facet i kobieta w książce o kobietach.
Mhm.
Myślę, że to było dość ważne, żeby były te dwie perspektywy. I tak naprawdę mieliśmy ogromną dowolność w wyborze tych kobiet. Jakby każda kobieta stąd to jest taka, że tak, ja ją chcę, ja chcę o niej napisać, bo z jakiegoś powodu, kurczę, warto. Część z nich jest bardzo znana i każdy może sobie pomyśleć, że wiem o niej. A część to jest w ogóle wielkie zaskoczenie, na przykład, nie wiem, Virginia Apgar, tak? Ja jestem mamą, całe życie słyszę ocena noworodków w skali Apgar, w skali Apgar. W życiu się nie zainteresowałam, dlaczego skala Apgar, a to jest od nazwiska po prostu lekarki, która też tam nie miała lekko, bo przebijała się przez szklany sufit i mimo swojej ciężkiej pracy, jak jej zespół doszedł do takiego super momentu docenienia, to kierownikiem został mężczyzna, a nie ona, chociaż jej się to należało.
Mhm.
Więc gdzieś tam za każdą tą foteczką w tej książce no stoją takie historie tych kobiet, co się musiały trochę przebić i mamy wtedy takie, o Jezu, okej, muszę poczytać o tym więcej. Ja miałam ten efekt pisząc to, że no ciężko było się ograniczyć do tej ilości znaków, ale z drugiej strony było to fajne, bo to jest taka esencja tych ludzi, tych kobiet właśnie.
Mhm. Jak to się stało, że wpadliście na pomysł takiej książki?
Po prostu trzeba było ją stworzyć. Kuba napisał najpierw pierwszą część, to była krótka historia jednego zdjęcia i tam był przekrój różnych zdjęć, oczywiście sławnych i ciekawych kobiet też.
<laughs>
I po sukcesie tej książki, po takich jakby ocenach z miasta, że super, że ciekawie, Okazało się, że my tych historii mamy jeszcze nieskończenie wiele i właśnie wydawnictwo Znak trochę wyszło z taką, a może zróbmy to tylko o kobietach, bo tam jest dużo kobiet, ale jednak, znaczy im się to należy. Jeszcze tyle nam zostało tych po prostu bohaterek, że był taki niedosyt.
Mhm.
No i oczywiście wtedy zaproponowano mnie jako kobiecie też udział i ja po prostu z ekscytacji to chyba nie spałam tydzień. I tak naprawdę ta książka musiała powstać, żeby uhonorować te kobiety. Ja się nie boję tego powiedzieć. Ja mogę brzmieć górnolotnie, mnie to zupełnie nie obchodzi, ale był to taki trochę mój pomnik jako dziewczyny, która też inspirowała się całe życie kobietami, również właśnie tymi działającymi w obszarach nauki, żeby jednak dołożyć swoją cegiełkę do tego, żeby głos pewnych kobiet został usłyszany i żeby po prostu kobiety mogły to czytać, mogły się inspirować i stwierdzić, że tak, dam radę, jak ona dała radę, to dlaczego nie? Na okładkę wybrałam sama osobiście Vivian Maier. Myślę, że to jest jedna z bardziej znanych postaci w tej książce, ale niewiele osób dokładnie wie, kim ona jest.
Mhm.
I właśnie na okładce jest kobieta zupełnie zwyczajna, niania, która po prostu maszerowała w swoich ciężkich butach i trenczu i prochowcu po Chicago i po Nowym Jorku. Robiła ludziom zdjęcia z zaskoczenia, ponieważ nie musiała patrzeć w swój aparat, tylko go trzymała, fotografowała bezdomnych, fotografowała dzieciaki, fotografowała przede wszystkim siebie w witrynach sklepowych. Można ją nazwać, myślę, prekursorką selfie, czyli robiła selfie, zanim to się nazywało selfie i zanim to było modne. I ona była taką tak zwaną zbieraczką, ona chowała te negatywy do szuflady, ich było tysiące, setki tysięcy. I nikt by w ogóle się o tym nigdy nie dowiedział, gdyby nie John Maloof, który w 2007 roku wylicytował na licytacji takiej w ciemno. W Ameryce są modne takie licytacje w tych piwnicach albo w skrytkach, więc za $400 wylicytował pudło z negatywami, bo robił różne albumy fotograficzne i stwierdził, że tam może być coś ciekawego.
Mhm. Tak.
Odkrył te negatywy i przez 2 lata na blogach publikował te zdjęcia, szukał autorki i po prostu dzięki niemu tak naprawdę, no my możemy teraz oglądać te zdjęcia Vivian Maier, one są po prostu doskonałe, oddają klimat, chwytają moment po prostu tu i teraz bardzo surowo i bardzo pięknie i właśnie bardzo prawdziwie, bez żadnych filtrów <laughs> zupełnie.
Mhm.
Nie wiemy do końca, czy ona by tego chciała, ponieważ właśnie ona była tak zwyczajna, że gdzieś tam ukrywała te rzeczy. W momencie, kiedy on zrobił wielką wystawę w 2009 roku, no ona już nie żyła. Mam tu trochę zgrzyt, że być może ona by chciała, żeby to zostało w szufladzie, ale z drugiej strony zainspirowała tyle osób, w tym mnie, do robienia zdjęć, no że po prostu musiała tutaj być. No i tak można bez końca tu o kobietach, które są opisane, no trochę.
A pogadajmy trochę bez końca, na przykład o Margaret Hamilton.
<laughs>
<laughs>
Tak, Margaret to jest w ogóle, to jest myślę chyba najważniejsza tak naprawdę naukowczyni w tej książce, zwłaszcza w takich, mam dziś poczucie życia w takim stereotypie, że właśnie kobiety to humanistki, a mężczyźni do nauki. Mimo że my się przebijamy z tego, ja jestem humanistką, więc no niestety tutaj nie podbijam tego punktu widzenia. Z matematyki jestem straszną nogą.
Ale gdyby nie pewne kobiety, no to byśmy nie poszli też do przodu. A zwykle laury zbierają jednak mężczyźni. I to, co mnie urzekło w historii Margaret Hamilton, nie wiem tam, czy Państwo pamiętają, ale to jest to bardzo słynne zdjęcie z tomami kodów do Apolla. I to zdjęcie często bardzo właśnie krąży w sieci. Ono jest też przypominane przez zawsze grupy dziewczyn, naukowczyń na Facebooku, bo rzeczywiście jest ikoniczne. No i ta po prostu niepozorna okularnica no marzyła o tym, żeby robić karierę w nauce, ale musiała. No, pierwszeństwo miała po prostu kariera jej męża. I jak to przeczytałam, to mi się nóż w kieszeni otworzył, bo myślę sobie, Boże, dziewczyna po prostu marzyła o studiach matematycznych, no ale rodzina musi jakoś funkcjonować, jest dziecko, jest mąż, on robi karierę prawniczą. Sorry mała, musisz odstawić swoje ambicje, zajmij się domem. No tak było wiele lat, myślę, że do tej pory tak jest w niektórych jeszcze polskich domach. I to jest też taka trochę moja misja, <laughs> żebyśmy trochę z tego wychodziły. Ja bym chciała, żeby to był po prostu dla kobiety wybór. Jeżeli kobieta chce zajmować się domem i dziećmi i nie siedzieć w domu, bo jak słyszę też, że się siedzi w domu z dzieckiem, to my mamy wiemy, że się nie siedzi, tylko się głównie biega <laughs> albo chodzi za tym dzieckiem. No to gdzieś tam chciałabym, żebyśmy miały ten wybór, a nie po prostu były potępiane, jeśli chcemy robić karierę i uważane, o jaka to po prostu matka wychodzi codziennie do pracy, nie zajmuje się tym dzieckiem, dziecko jest w żłobku. No albo właśnie siedzi w domu z dzieckiem, nie ma ambicji, powinna iść do pracy.
Mhm.
Więc gdzieś tam Margaret mi bliska, ale ostatecznie udało jej się zrobić dużo.
Tak.
Kosztem tego był rozwód. Mąż niestety nie zniósł tego, że dostała się na prestiżową uczelnię, że po prostu pięła się po szczeblach kariery w NASA. No ale umówmy się, to było NASA. Jak mogła tego nie zrobić, jeśli miała taką możliwość? No i co? Pracowała, uczyła się po nocach w bibliotekach, z córeczką śpiącą na podłodze pod stołem. No i dzięki niej tak naprawdę doszło do pierwszego lądowania na Księżycu, ponieważ opracowała system ostrzegający o awarii. I jeszcze tutaj jest dodatkowy smaczek znowu z męskiego światka, taki powątpiewający, bo to było takie, po co nam ten system? Oni tacy byli trochę sarkastyczni do niej, właściwie to nie jest to potrzebne.
Mhm.
No a potem w sytuacji, gdzie już do tego lądowania Apolla miało dojść, bez tego by po prostu nie dali rady, więc to było coś naprawdę pięknego. I ona potem powiedziała po tej misji, o mój Boże, udało się. Ale myślę, że jej się nie udało, ona to zrobiła. Udało się, zabiera trochę, wiesz.
Tak.
Nie udało samo, to była ciężka robota jej, wieloletnia, poświęcenie też rodziny, ale było warto.
Mhm. Wiesz, tak, wspomniałaś o tym takim sarkazmie, z którym mężczyźni startują wobec kobiet w ogóle <laughs> przy ich jakichś osiągnięciach, przy ambicjach, przy marzeniach bardzo często.
To nie są minione dzieje niestety.
No właśnie, nie są. I najgorsze jest w ogóle to, że to nie jest tylko sarkazm męski, tylko to są też komentarze innych kobiet.
Tak.
I to jest dopiero bolesne, bo ja sama posłałam córkę do żłobka, jak miała 10 miesięcy. Uwaga, przeżyła i rozwija się super. Jest teraz sześcio-ponadlatką, która uwielbiała po prostu ten żłobek i swoje ciocie i miała już tam powiedzmy pierwsze koleżanki. Nie stała jej się krzywda, ale miałam to. No wróciłaś już do pracy, ja, no tak, tak, Zosia chodzi do żłobka. A, do żłobka. I po prostu codziennie, i to były kobiety głównie, jak ja mogłam, nie? Jak ja mogłam? Przecież powinnam do 3. roku życia po prostu być z nią sklejona w domu, nie? Inaczej będzie miała zaburzony rozwój, więc to jest przykre, to nie są tylko męskie komentarze.
No i tu mamy przykład też Osieckiej, która jest w książce, z też jej perspektywą. <chuckles>
<laughs> No tak, no Osiecka, tak, wiadomo, naczelna poetka, wszyscy ją kochamy, każdy po prostu lubi się pochwalić, jak to zna jej teksty, jakie to one są inspirujące. Ale pamiętajmy, że za każdą taką kreatywną pracą, no znowu, to są znowu koszty i tak naprawdę właśnie jest tutaj takie, no to zdjęcie też jest ikoniczne, na zdjęciu, nie wiem, czy je teraz znajdę, na zdjęciu jest Maryla, od razu mi się otworzyło, zobacz, przeznaczenie, ale dosłownie.
<chuckles>
Tak, więc na zdjęciu jest Maryla Rodowicz z Osiecką, oczywiście to były nierozłączne przyjaciółki, a tutaj mamy Daniela Passenta, właśnie męża Osieckiej z córką Agatą Passent na rękach. No i tu po prostu, no cóż, kobieta poszła za ciosem i za swoją inspiracją i rzeczywiście można powiedzieć, że to facet został w domu z dzieckiem, a ona gdzieś tam szła za karierą, za sercem, za tą bohemą, za tym artystycznym życiem. Ono ją po prostu wzywało, tylko tak naprawdę czy ona zasługiwała na to potępienie, które dostała, bo ją środowisko po prostu wykleło, ona była tą złą matką, ona zostawiła Agatę, jak ona mogła, a ten Daniel, o Boże, no zajmuje się dzieckiem, niesamowite. A tak naprawdę pełno kobiet jest codziennie w takiej odwrotnej sytuacji, że przecież facet pracuje, robi karierę, nie widuje tego dziecka i no nikt się jakoś nie dziwi, nie? Więc ja bym takiej do końca nie potępiała. Ja w ogóle, tutaj nie ma w ogóle ocen w tej książce, ja nie oceniam tych kobiet, bo ja nie mam prawa tego robić zupełnie. Jak żebym mogła, ja po prostu uważam, że warto na nie patrzeć i już samemu sobie wyciągnąć wnioski. Ale no Agnieszka mówiła, że nie może być ptakiem uwięzionym, więc prawdopodobnie gdyby nie zrobiła tego, co zrobiła, nie wyszła, nie wyzwoliła się, nie pisała, nie przeżyła tych wszystkich rzeczy, które przeżyła, tych swoich romansów z Hłaską i innych, no to byśmy nie mieli tej Osieckiej, nie mielibyśmy tych tekstów, które są mega ważną częścią naszej kultury, tak? Więc to jest trochę coś za coś, warto zawsze o tym pomyśleć. Ja o tym zawsze myślę, jak gdzieś tam sobie wspominam Osiecką, bo też lubię sobie poczytać jej wiersze i cieszę się, że powstały. Myślę, żeby ich nie było, gdyby gotowała codziennie obiadki mężowi.
Czy to, że brałaś udział przy tej książce, czyli to był taki no, powrót do przeszłości, I taka randka z wieloma kobietami. <chuckles>
Mhm. O Jezu, a poszłabym na takie kolacje, to na pewno, no już z większością się nie da, a szkoda. <laughs>
Czy to cię zainspirowało do tego, żeby sobie przypomnieć też trochę swoją przeszłość, naszą przeszłość? I nawiązuję teraz do twojej kolejnej książki, która nie tak dawno się ukazała, Opowieści z trzepaka, historia jednego zdjęcia.
Mhm.
Też wydawnictwo Znak.
Tak.
Super książka.
Też przytulam, jestem przygotowana.
Pokaż, tak. W ogóle okładka jest tak bardzo taka, wiesz, taka rodzima <chuckles> z tym trzepakiem.
Tak bardzo. Tak, bardzo. To jest oczywiście trzepak, centrum dowodzenia, no bo tak było po prostu. To było miejsce, gdzie warto było być. Jak już dorastamy i chodzimy do pracy, to zawsze warto być na papierosie albo na kawie, bo wtedy się wie, co się dzieje w firmie. Natomiast przed blokiem trzeba było być zawsze na trzepaku i wtedy wiadomo było, co się dzieje. No, życie tam po prostu kręciło się wokół trzepaka. No, to było fajne.
Czasami były takie zdemolowane karuzele, ale trzepak był bezpieczniejszy. <chuckles>
Myślę, że tak, były trochę niżej, ale gdzieś tam te ósemki kręcone na trzepaku, no to jest część chyba dzieciństwa każdego z nas, kto gdzieś tam pamięta jeszcze czasy bez komórek. No, przyznaję się, że pamiętam te czasy. No, może nie powinnam, ale pamiętam. <laughs>
Jezu, ja też doskonale pamiętam te czasy, mało tego, pamiętam czasy, kiedy w domu nie miałam telefonu stacjonarnego, więc też się chodziło do budki telefonicznej, żeby gdzieś zadzwonić, na przykład do mamy do pracy, a najlepszy znaczy najlepszy dla mnie, dla mojej mamy nie najlepszy moment był, kiedy po raz pierwszy pojechałam na wakacje bez rodziców, tylko z chłopakiem i <chuckles> no w domu nie było telefonu, więc nie miałam jak zadzwonić.
Ohoho!
<chuckles> No, a że można było zadzwonić do pracy do mamy, która była tam do 14:00, a że się zarywało nocki, więc się do 14:00 spało i później się nie dzwoniło. Nie wyobrażam sobie teraz tego. <chuckles>
Zero kontaktu tak naprawdę, zero.
Tak.
No teraz moja mama dostałaby na chyba zawału. Zastanawiam się w ogóle, jak ona nie dostała zawału, wychowując mnie, bo właśnie ja przepadałam przed blokiem, ja byłam tym dzieckiem, co znika na pół dnia, łazi po drzewach, z kluczem na szyi i po prostu ten rodzic biedny czekał i nic, i przyjdzie lub nie przyjdzie. Nie wiem jak oni to, ci nasi rodzice przeżyli, ale wiem, że na pewno to dzieciństwo podwórkowe ówczesne, no moje przypadło na lata 80., no to było po prostu przygodą jedną wielką. No. I gdzieś tam fajnie wrócić do tych czasów, bo jednak jak myślę o jednym słowie teraz, którym miałabym to gdzieś tam nazwać, to była wolność, bo my teraz mamy oczywiście wszystko super, jest technologia, możemy się skontaktować z każdym, w każdym miejscu na świecie, nie no w ogóle super, ale jednak jesteśmy przyklejeni do tych telefonów, one są sklejone z naszą ręką, nasze szyje po prostu już przyjęły te pozycje i spędzamy w nich 3/4 dnia.
Mhm.
A tam po prostu człowiek mógł pooddychać, nie patrząc co chwilę w ten telefon, czy ktoś zadzwoni, czy ktoś odpisze, czy chłopak odpisał, czy nie odpisał. Przecież randkowanie teraz to jest istny koszmar. Po prostu to zastanawianie się, czy on odczytał, ale nie odpisał.
<laughs>
Aha, nie odczytał, dobra. A kiedy odpisze? A powinna mu odpisać, o Jezu, napisał cześć, ale co oznacza to cześć? Powinna mu odpisać po minucie? Nie, to za szybko. To może po 5 minutach. Albo w ogóle jutro, to wtedy pomyśli, że nie jestem taka narwana. A kiedyś to po prostu się rozmawiało, chłopak musiał przyjść do domu, zdobyć numer telefonu, zadzwonić, zastać dziewczynę w domu, tak jak mówiłaś. No, był w tym jakiś taki urok i taka właśnie wolność, że te kontakty były takie bardziej, bardziej jednak prawdziwe. One są teraz łatwiejsze i szybsze, ale czy prawdziwsze? Nie chyba.
No właśnie, a skąd przyszła do ciebie ta książka, Opowieść z trzepaka?
Ona w ogóle przyszła bardzo z życia, ponieważ ja rozmawiałam dużo właśnie z Zosią, moją córką, która miała wtedy lat 5, niecałe, no i z jej oczywiście koleżankami oraz z różnymi w ogóle dzieciakami znajomych. I w rozmowach zaczęło się przewijać, że one w ogóle nie kumają, o czym my mówimy. Jak to? No mamo, no to wiesz, no jak oglądałaś, jak byłaś mała na Netflixie coś tam. Ja mówię, ale nie było, kochanie, Netflixa, jak ja byłam mała. Jak to nie było? No wiesz, no nie było różnych rzeczy, nie było w ogóle telefonów komórkowych i okazało się, że te dzieci mają taką trochę dziurę w głowie, bo na przykład one czytają książki dla dzieci, w których nadal występują, jak się przypatrzysz, a też masz pewnie w domu dużo książek dla dzieci, to na przykład telefony w tych książkach to są telefony stacjonarne bardzo często, bo ich ilustratorzy no są na przykład w naszym wieku lub starsi.
Mhm.
I na przykład taka pięciolatka ogląda teraz książkę albo dwulatka i się uczy, tak, życia z takiej książki i ona nie wie, co to jest, bo ona tego nigdzie nie widziała na żywo.
Mhm.
I gdzieś tam w rozmowach z wydawnictwem powstał taki pomysł, że mówię, słuchajcie, te dzieciaki jakby nie wiedzą, jak było, nie wiedzą, jak mogło być.
<chuckles>
Niech się, kurczę, dowiedzą, niech zobaczą, że to nie jest tak, że ten telefon jest niezbędny. To głównie chyba wyszło z tego. Ta książka to ma być trochę coś takiego, że jeśli czytają dziecko, oficjalnie jest to książka dla dzieci, ale ja ją pisałam tak, żeby dorosły miał też frajdę z czytania. Dla dorosłego to ma być taki właśnie pamiętnik, takie złote myśli troszeczkę, powrót do tych złotych myśli, które żeśmy kiedyś pisali.
Mhm.
A dla dzieciaka to ma być takie, zobacz, podnieś głowę z nad telefonu, możesz się fajnie pobawić patykami, kamieniami, kapslami. Myśmy to robili. Ja gram do tej pory z Zosią w klasy, rysujemy sobie kredą i po prostu skaczemy. Tutaj jest też przepis, instrukcja, jak grać w gumę, no bo też się trzaskało po 2 godziny, 3 przed blokiem.
Mhm.
Więc gdzieś tam zależało mi, żeby pokazać, że można było bez telewizora, można było z 2 kanałami w telewizji, można było, że bajka była tylko raz dziennie o 19 i to wszystko, a reszta to były właśnie jakieś rozmowy, jakieś zabawy, jakieś spotkania. Więc po prostu chyba ona też po prostu mam takie poczucie, że musiała powstać, żeby po prostu pokazać dzieciakom, że można inaczej.
Czy wspominasz tam o gumach Donald? <laughs>
No, jak żebym mogła nie wspominać. Wspominam o McDonald's, o bloku czekoladowym, oranżada w woreczku. No to są smaki, które my po prostu pamiętamy. W ogóle te obiady mamy i obiady babci, no to to jest coś, co od razu rozlewa po prostu ciepło po naszym serduchu, więc gdzieś tam taka jest ta książka, jakby przerzucając jej strony, myślę, że trochę przenosimy się w czasie, nie boję się tego powiedzieć. I ja mam wrażenie, że po prostu czuć te mielone z mizerią na niektórych stronach i ja po prostu to czuję i tak czułam, jak pisałam.
<laughs>
Chciałam gdzieś tam przekazać trochę kapsułowo fragmenty mojego dzieciństwa, bo myślę, że te fragmenty dzieciństwa dla naszego pokolenia mamy po prostu wszyscy wspólne. I fajnie gdzieś tam sobie je czasem no, odświeżyć ze środka po prostu.
Dziękuję ci bardzo za te książki. <laughs> Naprawdę.
Dziękuję.
Widzisz, to tak jak stolikowa książka o kobietach, tak samo taką rodzinną książką <laughs> powinny być opowieści z trzepaka. <laughs>
Ja myślę, że w ogóle fajnie jest właśnie rodzinnie czytać i to można robić zarówno właśnie, nie wiem, wziąć te takie opowieści z trzepaka i może usiąść babcia z wnuczkiem, mama z tatą i dzieckiem, tata z synem, mama z córką, wszelkie po prostu konfiguracje. Dziadkowie się pośmieją, powspominają, a dzieci się zachwycą, otworzą buzię i powiedzą: niemożliwe, mamo, jak to możliwe? A z drugiej strony ja też lubię takie sytuacje, gdzie każdy członek rodziny sobie gdzieś tam czyta sam, na przykład dziecko sobie przysiądzie na kanapie, weźmie swoją książkę dla dzieci, a mama na przykład weźmie swoją dorosłą i właśnie też się tam zatopi. Ważne, żeby gdzieś tam te książki były i krążyły i żebyśmy właśnie po tym czasie przyklejonym do telefonu też pamiętali o prawdziwych literach i jakby to jest chyba najważniejsze.
Ale fajne podsumowanie. Prawdziwe litery mi się bardzo podobają.
Prawdziwe litery, prawdziwe twarze na Instagramie i prawdziwe litery, tak.
<laughs>
Idźmy w to, co prawdziwe, to by było fajnie.
Teraz mi się przypominają różne historie, kiedy to się rzeczywiście bez telefonu umawiało na konkretną godzinę na mostku w parku i trzeba było przyjść i nawet nie było, tak, nie było w ogóle nawet takiej opcji, żeby pomyśleć, żeby nie.
Trzeba było przyjść.
Prawda? I jakoś tak to było, rzeczywiście to była taka wolność, inna jej jakość tej wolności.
Tak, no jak to mówisz, to mam trochę takie ciary, bo po prostu pamiętam, jak to było, więc jak mówię, właśnie teraz jest niby łatwiej, czy fajniej?
<chuckles>
No właśnie, to jest kontrowersyjne, czy fajniej. Ja myślę, że właśnie dobrze jest, spędzając razem czas w tych czasach, no właśnie po prostu odłożyć ten telefon i trochę spróbować pobyć, jakbyśmy byli znowu w latach 80. Nawet się tak zabawić po prostu. Dobra, to ja teraz odkładam telefon na pół dnia i po prostu go nie ma. Nie patrzę na Instagrama, nie patrzę na Facebooka, nie obchodzi mnie, czy przyszło powiadomienie z Tindera, czy przyszedł nowy mail. W ogóle wyłączyć te powiadomienia. To jest świetna metoda. Wyłączyć te wszystkie pinglujące rzeczki i po prostu być tu i teraz. No.
Fajna sprawa. Idę zaraz to zrobić chyba. <laughs>
Właśnie Państwa też zachęcamy do tego, żeby tu i teraz pojawiało się coraz częściej w Państwa życiu, a my idziemy bez telefonów na trzepak.
Tak jest.
<laughs>
Bez telefonów na trzepak. Ja chciałam powiedzieć, że na siłowni takiej w parku wczoraj kręciłam fikołki. Cudowne doświadczenie powrócić do tego. Siniaki pod kolanami są, ale niczego nie żałuję. <laughs>
<laughs> Państwa zachęcam do sięgnięcia po literaturę Pauliny. To naprawdę są książki bardzo ważne. To nie są książki na przeczytanie od deski do deski, odłożenie na półkę. To są książki do tego, żeby je przeczytać kilka razy, a później do nich wracać jak najczęściej. O. <laughs>
Bardzo Ci, Marika, dziękuję i przede wszystkim dziękuję Ci za to, że te książki wciąż żyją, bo to jest chyba najpiękniejsze, co może być dla autora, że ta książka żyje i zawsze jak ją widzę u kogoś, ze znajomych na przykład, to mam takie poczucie no, wielkiego wzruszenia jednak za każdym razem. Dziękuję Ci.
To życzę Ci dużo takich momentów.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Do zobaczenia.
<laughs> Do zobaczenia, dzięki.
Dziękuję.